Oglądają Państwo program Na Linii Ognia. Marzena Kawa. Witam ponownie. W sprawie byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro pojawiają się kolejne kontrowersyjne informacje dotyczące działań sędzi i przygotowań do procesu. Politycy opozycji mówią wprost o nadużyciach i braku gwarancji uczciwego postępowania. Na temat już pewnej sprawy, to znaczy dwudziestego drugiego grudnia ma zapaść decyzja w sprawie wniosku o tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące byłego ministra sprawiedliwości wypowiadał się poseł Mariusz Gosek.
W sprawie pana ministra Zbigniewa Ziobro wylosowana sędzia z Iustitii, co nie jest przypadkowe, już wystąpiła do Wydziału Konwojowego Komendy Stołecznej Policji o to, żeby zabezpieczyć konwój. Czyli panie ministrze Zbigniewie Ziobro, proszę przyjechać, więźniarka już tu jest. Tak wygląda system bezprawia w państwie Donalda Tuska. Pani sędzia już informuje Wydział Konwojowy Komendy Stołecznej Policji, żeby więźniarka już pod sądem stała. No szanowni państwo, w jakim kraju my żyjemy, jeżeli łamane są elementarne przepisy państwa prawa, państwa prawnego, którego model mamy wpisany w konstytucję. Dopóki nie zostanie przywrócona praworządność w kraju, dopóty pan minister Zbigniew Ziobro nie może liczyć na uczciwy proces.
Przypominamy, że były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro otrzymał oficjalne wezwanie do stawienia się przed sądem w Warszawie jako podejrzany. I to właśnie dwudziestego drugiego grudnia, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, czy ta data jest przypadkowa, ma zapaść decyzja w sprawie wniosku o tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Sprawa jest komentowana także na portalu W Polityce. Warto skorzystać z tych właśnie informacji, do których dotarli nasi dziennikarze i sprawdzać je u źródła. Portal w polityce kropka p l. Sprawa, która można powiedzieć wydawała się jakąś taką teorią, teraz w tym momencie nabiera takich kształtów. To też być może jest związane z taką ostrą krytyką, jaką były minister sprawiedliwości posyła właśnie w kierunku premiera. Ale właściwie to jest przyznanie, że fakt, że trzecie, trzeciej, że elity trzeciej Rzeczpospolitej zaczęły być dotykane przez sądownictwo w czasach, kiedy zajmował się sądownictwem i wymiarem sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. To jest właśnie ta konsekwencja, która teraz spotyka ministra sprawiedliwości. Po komentarz do tej sprawy, do tego, co może się dziać, sięgamy do e, polityków. Patryk Wicher, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Witam panią redaktor i witam wszystkich czcigodnych widzów.
dwudziestego drugiego grudnia. Czego możemy się spodziewać, pana zdaniem, jeżeli chodzi o ministra sprawiedliwości?
Panie, panie redaktor, moi drodzy państwo, już od początku było wiadomo, że to jest hucpa polityczna, że to ma być szopka i spełnienie marzeń pana premiera Tuska, żeby zobaczyć pana ministra Ziobrę w kajdankach. I nic innego się nie liczy. Już w momencie, kiedy głosowaliśmy w Sejmie, wiedzieliśmy, że zaraz po głosowaniach na drugi dzień pan minister miał być już najprawdopodobniej aresztowany, że to była już przygotowana ustawka. A teraz po tym, co przed chwileczką mój kolega, pan poseł Gosek ujawnił, to jest po prostu skandal, żeby sędzina, która no, dziwnym trafem z odpowiedniej organizacji sędziowskiej, która e, walczyła e, z panem ministrem Ziobro i z zmianami w sądownictwie, nie tylko, że została przez przypadek wylosowana, to jeszcze już zadekretowała zapotrzebowanie na konwój przewiezienia potencjalnego więźnia w odpowiednie miejsce odosobnienia. To znaczy, że już wydała wyrok pani sędzina, więc brawo, naprawdę trzeba być bardzo człowiekiem mało, jakby co powiedzieć, inteligentnym, czy też przewidywalnym, żeby widzieć, że to jest, jeśli ktoś jeszcze w to wierzy, moi drodzy państwo, że to nie jest hucpa, że to nie jest ustawione tylko i wyłącznie na pewien teatr, który ma się odbywać. Natomiast no, data przed świętami, no cóż, ojca dyrektora chcą przesłuchiwać Tadeusza Rydzyka ósmego grudnia, święto maryjne, święto bardzo istotne dla Radia Maryja i także dla Kościoła, a teraz dwudziesty przed świętami. Oni nie liczą się żadnymi świętami, Wigilią, niczym, ale to nie o to chodzi. Generalnie, jeśli by mieli pani redaktor czyste intencje, to jest jedno proste rozwiązanie i pan minister by mógł spokojnie przy, przyjechać do Polski i zeznawać z, z wolnej stopy. List żelazny. Gdyby sąd polski e, zaproponował e, takie rozwiązanie listu żelaznego, list żelazny powoduje tylko tyle, że osoba przybywa do Polski, nie może być aresztowana, nie, dopóki zeznaje tak zwanej wolnej stopy. Ale oczywiście nie ma takiej woli, bo to wola jest bardzo określona. Do więzienia w kajdanki, żeby dobrze to na zdjęcia wyglądało. Hańba i wstyd, nikt nie patrzy na stan zdrowia pana ministra, na to, że ich biegły, pani redaktor, ich biegły sądowy, ich własny, um, wydał takie orzeczenie, że w żadnym więzieniu w Polsce pan minister nie ma możliwości kontynuowania odpowiedniego leczenia lekowego.
Tym bardziej, panie pośle, że były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro zaproponował, że może zostać przesłuchany, że mogą to być Węgry albo może to być Bruksela.
Tak.
Ale rozumiem, że nikt nie odpowiedział na tego typu sugestie.
Panie redaktor, i nikt nie odpowie, bo nie ma takiej woli. Pan minister powiedział, że może nawet i choćby dzisiaj zeznawać w konsulacie węgierskim. Dlaczego nie wraca? No bo jak wiemy, moi drodzy państwo, was też epatują pewnymi informacjami. Ja wiem, że państwo tego może do końca nie rozumiecie i, i czujecie się z tym źle, ale naprawdę proszę uwierzyć, jeśli już no, no ta sytuacja, którą przed chwilą Mariusz Gosek przedstawił, no przecież sędzina już de facto poinformowała, jaki wyda wyrok. Już wiadomo, że już zabezpiecza wszystkie siły, żeby wykonać zatrzymanie. W związku z tym, panie drodzy państwo, to są już przygotowane wyroki i minister Ziobro naprawdę, jeśli to mówi pan profesor Piotrowicz, który też nie jest jakimś naszym miłośnikiem, jeden z twórców konstytucji dziewięćdziesiątego siódmego roku, to mówi, że wprost minister Ziobro w dzisiejszym Polsce w obecnej sytuacji nie może liczyć na uczciwy proces przed polskimi sądami. Niestety taka jest realność, jest to może brutalne, jest to przykre, ale nawet zlikwidowali, pani redaktor, losowanie, tak? Tylko bodajże jeden członek składu jest losowany, dwóch pozostałych nie, co w ogóle jest też złamaniem ustawy, która to reguluje, a więc w przyszłości te wyroki będą na pewno, mogą być, podlegać weryfikacji i podważeń.
Do, o komentarz do właśnie tego tematu sięgamy teraz do Kamila Wnuka, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie panie redaktor, witam serdecznie kolegę posła i państwa.
Witam serdecznie też, witam kolegę.
dwudziestego drugiego grudnia mówimy właśnie o tym, że um, były minister sprawiedliwości już otrzymał oficjalne wezwanie do stawienia się przed sądem w Warszawie jako podejrzany. I ma zapaść decyzja w sprawie wniosku o tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Jak pan skomentuje fakt właśnie, że chory człowiek, który walczy z chorobą nowotworową, który nie jest w stanie liczyć na sprawiedliwy wyrok albo nawet na, na przesłuchanie na swoich warunkach, ma właśnie tego typu sprawę, która już jest właściwie przesądzona, bo jak tutaj mówimy, że sędzina już w pewien sposób wydała, że tak powiem, wyrok na ministrze sprawiedliwości byłym Zbigniewie Ziobro. Jak pan skomentuje w ogóle to, co się wydarzyło?
I nie wiem, czy pani sama słyszy to, co pani przed chwilą powiedziała, ale powiedziała pani, że nie ma szans na sprawiedliwy wyrok i nie ma szans, żeby to było na jego warunkach. No to wydaje mi się, że wyroki są tylko i wyłącznie sprawiedliwe, no bo jakby nie były w Polsce sądy sprawiedliwe, to nie ma sensu w ogóle, by system sądownictwa w Polsce funkcjonował. A na jego warunkach to jeszcze nie słyszałem, szanowna pani, żeby
Ale panie pośle, stawia się już teorię o wyroku. Właśnie ta wylosowana sędzina mówi wprost, czyli tak jakby można powiedzieć uprzedza fakty. Czy to świadczy o tym, że może liczyć na sprawiedliwy wyrok? Tu w tym...
Ona już zamówiła, ona już zamówiła konwój, ona już, drogi kolego pośle, drogi Kamil, ona już konwój zamówiła na ten dzień.
pani się
Ona już wie, jaki wyrok wyda, ona już wie, że trzeba podstawić więźniarkę i już jest oficjalne pismo. To, to trzeba zrozumieć.
przede wszystkim, no to jeżeli ktoś jest uczciwy i nie ma nic do ukrycia, to nie ucieka na Węgry, tylko jest w Polsce i z gardą broni swojego imienia, nie boi się i nie, nie ma z tym problemu. Natomiast druga kwestia, jeżeli kto, jeżeli w złym stanie zdrowotnym jest, jest pan Ziobro, ale życzę mu oczywiście, żeby był zdrowy i żeby jak najlepiej funkcjonował na zdrowiu, czego mu naprawdę z całego serca życzę, to nikt na pewno go nie zamknie do aresztu, bo nikt chorego człowieka nie zamknie do aresztu ani do więzienia, bo, bo na to po prostu nie pozwolą służby medyczne.
Panie pośle, ale wszystkie do tej pory...
No to nie pozwoliły, nie pozwoliły w opinii.
W tym, w tym momencie wszyscy po kolei, którzy są blisko tej sprawy, mówią jedno. Chodzi o to, żeby zamknąć byłego ministra sprawiedliwości bez, bez, bez jakichś konkretnych już ustaleń, tylko chodzi o to, żeby pokazać, że my ścigamy i tym naszym wyborcom, którzy domagają się tej sprawiedliwości i tego odgrywania się i cały czas na opozycji, dać po prostu przykład. I mówią wprost, minister Zbigniew Ziobro umrze tam, gdyby trafił do tego aresztu. To pana nie przekonuje?
Znaczy, jeżeli ktoś jest, jeszcze raz panie powtarzam, jeżeli ktoś jest bliskim kolegą Zbigniewa Ziobry, no to w ramach argumentów będzie używał takie, pewnie ta, tak, tego typu argumentów. Natomiast jeszcze raz powiedziałem, jeżeli stan zdrowia pana Ziobry jest zły, to na pewno nikt tak, takiego człowieka nie zamknie do aresztu, bo, bo takie osoby w Polsce nie trafiają do, do, do aresztu wcześniej, jeżeli będzie miał przeprowadzone jakieś badania i wyjdzie z nich, że jest w takim stanie zdrowotnym, że nie może być w areszcie, to na pewno nic takiego się nie wydarzy. Natomiast no, nie, nie wróżmy z fusów, bo ja nie jestem lekarzem, jak pani redaktor, ani, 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 ani kolega poseł też nie, chociaż to jest nie, no, no nie wiem, jakie specjalizacje.
Ale panie pośle, mieliśmy wcześniejsze osoby, które były też w sprawie właśnie Funduszu Sprawiedliwości przesłuchiwane. Mieliśmy, e, mieliśmy urzędniczki, mieliśmy księdza Olszewskiego, mieliśmy kolejne osoby, które e, były pokazowo wrzucane do aresztu tylko i wyłącznie po to, żeby Donald Tusk i premier, a także jego rząd i, i, i wyborcy mieli te igrzyska, mieli po prostu na co patrzeć i żeby mogli w tym momencie się cieszyć. A tych problemów mamy zdecydowanie więcej w tym kraju. Jeszcze pan Wnuk.
Igrzyska, Igrzyska, pani redaktor, to będziemy mieli we Włoszech tej zimy. Liczę, że polscy skoczkowie i inni sportowcy zdobędą na nich medale i będziemy wszyscy bez względu na sympatie polityczne kibicować polskim sportowcom. Natomiast mówimy o polskim systemie wymiaru sprawiedliwości.
Ale nie spychajmy tego tematu, bo to jest bardzo
Nie, nie, nie
Naprawdę,
ważne.
ulega, nie ulega, nie ulega wątpliwości, że, że pan Zbigniew Ziobro zniszczył ten system wymiaru sprawiedliwości. Przez to mamy dzisiaj sytuację, jaką mamy. Ale pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli ktokolwiek z państwa oglądający nas e, albo popełni jakieś przestępstwo, albo jest podejrzany o popełnienie przestępstwa, to nie ma takich możliwości, że na jakichś swoich warunkach, swoich zasadach będzie poddany przesłuchaniu.
panie pośle, ale...
Także wszyscy jesteśmy równi wobec prawa. Ja też jestem równy wobec prawa, pan Zbigniew Ziobro także jest równy wobec prawa.
Ale minister, były minister sprawiedliwości, prokurator generalny mówi wprost, ja jestem ścigany tylko dlatego, z tego powodu, że ścigałem tych wszystkich, którzy y, działali na szkodę państwa.
Nie jest w niczym ani lepszy, ani... Tak.
Wśród tych osób wymienia także premiera Donalda Tuska. To jest zemsta polityczna. Tak y, mówią właśnie posłowie.
A to jest opinia, to jest, to jest, to jest opinia pana Zbigniewa Ziobry, a moja opinia jest taka, że przez ostatnie dziesięć lat nie wiem, czy ktoś bardziej działał na szkodę tego państwa niż Zbigniew Ziobro wraz ze swoimi kolegami z suwerennej Polski, którzy zniszczyli ten kraj.
Ale przepraszam, a dobrze, ale jaka, jaka, ale jaka szkoda konkretnie?
Ale konkretnie jaka szkoda? To, że Platforma powołała nadliczbowych członków Trybunału Konstytucyjnego, pierwsza skrzaniła i on to naprawił w następnej, następnej kadencji, że nie dublerów nie zrobiliśmy, bo to wy, znaczy Platforma, wy was wtedy jeszcze nie było, chciała zniszczyć ten system.
Dokładnie.
To, co że naprawił, to, co chciał sędziów komunistycznych wyrzucić ze systemu, to są jakieś krzywdy? Mamy właśnie się teraz to mści, że nie zrobiliśmy dobrej lustracji w odpowiednim czasie i paleosędziowie jeszcze się panoszą po sądach najwyższych, nie tylko. To ludzie, którzy skazywali opozycjonistów na ciężkie więzienia i inne, inne wyroki. To jest po prostu wstyd dla Polski i to chciał naprawić, ale po prostu system się nie zakonserwował.
Przepraszam bardzo, ale lustrację, panie pośle, lustrację to powinniśmy zrobić w dziewięćdziesiątych latach, jak jeszcze i, i pan, i ja, i pani redaktor byliśmy dziećmi, bądź nas nie było na świecie.
Tak, ale to było dogadanie się przy okrągłym stole, tak jak powiedział Czarzasty do Frasyniuka. Dogadaliśmy się przy tym stole, dogadaliśmy, a nie nas pokonaliście. No to marszałek Czarzasty powiedział, dlatego mamy to, co mamy.
Dokładnie tak i dziś też mieliśmy ten moment, kiedy Marek Siwiec pojawił się w kancelarii Sejmu jako nowy szef tejże kancelarii, więc widać wyraźnie, kto wraca w tym momencie do władzy i co będzie się działo w Sejmie. Kamil Wnuk, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Patryk Wicher, Prawo i Sprawiedliwość, a to był program Na Linii Ognia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za
Dobrego dnia.
Dziękuję.
komentarze do tej gorących spraw. Myślę, że tych dyskusji związanych z tym, w jaki sposób dzisiejsza opozycja jest ścigana i o co chodzi tej władzy, na pewno będą pojawiały się jeszcze na naszej antenie nie raz i nie dwa. A już za chwilę pojawi się Emilia Ziemnicka i Teleexpress, dlatego warto z nami zostać. Do zobaczenia.